Dzień dobry. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku To Socjologiczne. Tym razem będzie o tym, dlaczego przekonania ludzi potrafią znacznie odbiegać od rzeczywistości. Może wyda się Wam to znajome. Na przykład, nie muszę się tak przykładać do egzaminów, na pewno mi się uda. Tylko że potem się nie udaje. Albo zakładam firmę, będę świetnym przedsiębiorcą. Tylko że tak naprawdę statystyki dla osób, które po raz pierwszy zakładają firmę, raczej powinny skłaniać do dużej pokory. Zakładam kanał na YouTube. <laughs> Wkrótce będą miliony wyświetleń. Fajnie, tylko tak proporcjonalnie tylko nieliczne kanały odnoszą sukces. Kupię kupon lotto. Będę milionerem. Tylko że z rachunku prawdopodobieństwa wynika, że w dłuższej perspektywie gra w lotto to po prostu strata pieniędzy. Te przekonania wyraźnie rozmijają się z rzeczywistością. To jest tak zwane myślenie życzeniowe. Ludzie mają względną łatwość w wierzeniu w rzeczy, które chcą, aby okazały się prawdziwe. Ale mamy też do czynienia ze zjawiskiem odwrotnym i być może trochę bardziej zagadkowym, trudniejszym do wyjaśnienia. Chodzi mi o myślenie przeciwżyczeniowe, czyli że ludzie pomimo braku dowodów albo istnienia dowodów przeciwnych uważają, że, że rzeczywistość jest znacznie gorsza, groźniejsza niż naprawdę i co więcej, wcale im się to nie podoba. Wcale nie chcą, aby tak było. Weźmy taki przykład. Kraj zalewa fala imigrantów. Przekonanie, które miało duże znaczenie w wyborach parlamentarnych w dwa tysiące piętnastym roku. I spójrzmy teraz na badania, które porównują, ile jest naprawdę imigrantów w danym kraju i ile jest ich średnio według opinii osób urodzonych w tych krajach. Widzimy na wykresie, że postrzegany odsetek imigrantów w kraju znacznie różni się od rzeczywistego. W dwa tysiące osiemnastym roku w U S A na przykład było dziesięć procent imigrantów, a Amerykanie uważali, że trzydzieści sześć procent. We Włoszech też było dziesięć procent, a Włosi uważali, że dwadzieścia sześć procent. W zasadzie za wyjątkiem Szwecji wszędzie przeszacowanie było ponad dwukrotne. Szwedzi, nawiasem mówiąc, też przeszacowywali, tylko że mniej. Pytanie, skąd się to bierze? Skąd te rozbieżności? Jeśli, jeśli założymy, że ci, którzy przeszacowują, nie przepadają za imigrantami, to pytanie, po co to właściwie robią? Dlaczego postrzegają rzeczywistość jako, powiedzmy, z ich punktu widzenia groźniejszą niż jest naprawdę? Inne przekonania, których post-, w których postrzegana sytuacja jest gorsza albo groźniejsza niż naprawdę, to na przykład pięć G osłabia odporność organizmu i sprzyja zachorowaniom na COVID. Szczepionki wywołują autyzm u dzieci. Smugi kondensacyjne to efekt działania potężnych, tajnych stowarzyszeń, które rozpylają chemikalia po to, aby uczynić społeczeństwa bardziej uległymi i łatwiejszymi do kontrolowania.
No więc jak to jest z tymi przekonaniami? Dowiecie się zaraz po czołówce. Zacznijmy od pewnej historii. Autentycznej zresztą. Jej bohaterką jest Marian Keech, około pięćdziesięcioletnia gospodyni domowa. Pani Keech zauważyła pewnego dnia, że potrafi kontaktować się telepatycznie z różnymi istotami z innych planet, takimi jak Clarion i Cerus. Byli wśród nich starszy brat, pisany wielkimi literami, i Sananda, który identyfikował się jako współczesna reinkarnacja Jezusa. Tak przynajmniej powiedział pani Keech. Treści, które przekazywali, dotyczyły duchowego przebudzenia, konieczności przygotowania się ludzkości na ich przyjście, na ich nadejście, a także konieczności gromadzenia współwyznawców. I Marian Keech znalazła osoby, które podobnie jak one są zafascynowane, były zafascynowane latającymi spodkami, istotami pozaziemskimi i nawiązała z nimi współpracę. Szczególnie warto wymienić tutaj małżeństwo Armstrongów, z którymi razem zaczęła wspólnie przewodzić nowo powstałej grupie. W sierpniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku pojawia się kluczowa dla całej historii wiadomość. Istoty pozaziemskie ostrzegają, że nadejdzie potop. Potop, który miał oczyścić Ziemię. Miało to nastąpić dokładnie dwudziestego pierwszego grudnia, ale żeby nie straszyć, nie straszyć ludzkości, data miała przynajmniej początkowo pozostać tajemnicą. Pani Keech wraz z Armstrongami spisała wszystko w postaci broszur i zaczęli głosić objawienie płynące prosto z kosmosu. Inaczej mówiąc, pani Keech i jej współpracownicy uzależnili swoje dobre imię, swoją reputację od prognozy, która rzekomo, którą rzekomo otrzymali. I zrobili to publicznie. Jaki był społeczny odzew? No, wyobraźcie sobie, że ludzie wcale nie zaczęli masowo w to wierzyć i dołączać do ruchu pani Keech. Pojawiło się co prawda kilka notatek w prasie na temat pani Keech, na temat jej przepowiedni. Trochę się też w międzyczasie pozmieniało, bo przyszło do pani Keech dwóch wysłanników kosmitów, którzy nakazali jej ograniczenie działania. Nie była pewna, czy na pewno im należy wierzyć, czy nie, bo mogli to być na przykład agenci Lucyfera, to nie sarkazm, naprawdę tak jest to opisane. I mimo braku pewności pani Keech powstrzymuje się od chociażby publikacji książki ze swoimi naukami.
Aktywnie za to cała trójka poszukuje wyznawców. Znaleźli trzydzieści trzy osoby, ale właściwie ośmioro z nich można uznać za oddanych wyznawców. Co to oznacza? To, że w związku z przepowiednią porzucili swoje ziemskie zobowiązania, jak na przykład pracę. Cała grupa czeka zatem na instrukcje z innej planety, bo mamy dość, yy, mamy datę dość istotnego wydarzenia, ale nie bardzo wiadomo, jak się właściwie na nie przygotować. Dość długo grupa czekała, kilka tygodni, i sytuacja w środku bywała napięta. Można się tego spodziewać. Mimo, część, mimo to część wytrzymała i ich cierpliwość miała zostać wynagrodzona, bo istoty w końcu przesłały wiadomość, że grupa wybrańców zostanie ocalona i zostanie zabrana przez latający spodek w bezpieczne miejsce. Ustalono, że na sto procent będą o północy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego grudnia. I wiecie co? Grupa się zebrała, wybiła dwunasta i nic. Ale wtedy ktoś zauważył, że zegar w drugim pokoju nie pokazuje jeszcze dwunastej, więc poczekali jeszcze kilka minut, aż znowu nic się nie stało. Chyba nie spodziewaliście się, że będzie inaczej. Jak wspomniałem, jak wspomniałem, historia wydarzyła się naprawdę. Spodek się nie pojawił, zrobiło się naprawdę niezręcznie. W końcu w dość oczywisty sposób okazało się, że nikt nie przyle-, nikt nie przyleci. Jak sądzicie, co się stało z tą grupą wyznawców, którzy znaleźli się w takiej no, niezbyt komfortowej sytuacji? Wierzyli w istoty z planety Clarion, z planety Cerion. Wierzyli w proroctwo. Wierzyli, że zostaną uratowani. Nic z tego nie miało miejsca. Czy pozostali zatem przy swoich wierzeniach, czy je porzucili? Ta niezbyt przyjemna atmosfera w nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego grudnia trwała kilka godzin. Aż o czwartej czterdzieści pięć pani Kicz dostaje wiadomość od obcych, że tam mała grupka, która czekała, rozsyła tyle światła, że Bóg postanowił oszczędzić planetę. Co dalej? Członkowie tej grupy zaczynają chętnie udzielać wywiadów i nieść dobrą nowinę w świat o tym, jak to zesp-, jak to ten świat został przez nich uratowany. Według Wikipedii pani Kicz została co prawda poddana przymusowemu leczeniu psychiatrycznemu, ale kontynuowała podobne praktyki aż do swojej śmierci w latach dziewięćdziesiątych.
Mamy tutaj do czynienia ze zjawiskiem, które w naukach społecznych określa się jako dysonans poznawczy. W pewnym uproszczeniu występuje on wtedy, gdy powstaje sprzeczność między zachowaniami, przekonaniami, emocjami. Na przykład dysonans może odczuwać osoba, która pali papierosy, choć jest świadoma, w pełni świadoma, że zwiększa to prawdopodobieństwo, że zachoruje na raka. W takiej sytuacji pojawia się zgrzyt. Coś, co nie pasuje, jest sprzeczne, nie zgadza się nam i jest też nieprzyjemne. I zgodnie z teorią dysonansu ludzie dążą do tego, aby pozbyć się tego negatywnego uczucia. Zgodnie z jej założeniami zmianie ulega to, co łatwiej zmienić. Ci, którzy uwierzyli w przepowiednię z planety Clarion, mogli powiedzieć, że się wygłupili ufając pani Keech, że byli naiwni, że to wszystko okazało się bzdurą. Tylko że to nie jest takie proste, bo po drodze ponieśli mnóstwo kosztów. Spędzili masę czasu na dyskusjach o kosmitach, część rzuciła pracę, być może część popsuła sobie także relację z bliskimi. Faktycznie przygotowywali się na to, że dwudziestego pierwszego grudnia świat przestanie istnieć. Wyobraźcie sobie, co wy byście zrobili w takiej sytuacji, gdybyście byli absolutnie pewni daty końca świata. Można wiele rzeczy zrobić, które potem trudno odkręcić. Jeśli to porównamy, to okaże się, że to jest ten trudniejszy element do zmiany. Łatwiej jest uzasadnić to, co się wydarzyło i to, co się zrobiło, brnąc dalej w tę historię, niż przyznać się do błędu. Uznanie, że swoją wiarą się ocaliło ludzkość i dlatego nie było kataklizmu ani U F O, pozwala dalej wierzyć w to, co się wydarzyło, w to, co się wierzyło, bez ponoszenia dodatkowych kosztów. I jak to opowiadam, to, to brzmi tak, jakby ludzie świadomie dokonywali takich wyborów. Ale to nieprawda. Ten proces jest nieświadomy. Ważna jest w tym wszystkim równowaga. Nie powinno być sprzeczności między dwoma elementami, a jeśli istnieją takie sprzeczności, to człowiek szuka sposobu, aby je z nim zniwelować. Czujemy dyskomfort, gdy nasze przekonania nie współgrają z zachowaniami, na przykład gdy przekonujemy innych do zrobienia czegoś, czego sami nie robimy. Dysonans pojawia się też wtedy, gdy sprzeczne ze sobą są dwa przekonania. Na przykład ktoś próbuje nas przekonać do czegoś, choć wierzymy w coś zupełnie przeciwnego. Dyskomfort pojawi się także, gdy emocje nie współgrają z przekonaniami.
Na przykład, gdy ktoś nie znosi kogoś innego bez wyraźnego powodu. Żeby zredukować ten dysonans, taki ktoś znajdzie powód dla tych negatywnych emocji. Ale to będzie konsekwencja tych emocji, a nie ich przyczyna. W przypadku myślenia życzeniowego silne pozytywne emocje muszą spotkać się z odpowiednim pozytywnym przekonaniem. Jeśli ktoś bardzo chce odnieść sukces, założyć swoją własną firmę, zainwestować, to bardzo trudno to pogodzić z oficjalnymi statystykami, które mówią, że najpro-, najprawdopodobniej taka pierwsza firma nie przetrwa zbyt długo. Jeśli ktoś jest silnie emocjonalnie zaangażowany, bardzo chce założyć firmę, to będzie odczuwał to ryzyko porażki jako znacznie mniejsze niż jest w rzeczywistości. Dość trudno sobie zresztą chyba wyobrazić sytuację, że ktoś inwestuje spore oszczędności w założenie swojej własnej firmy i jednocześnie uważa, że najprawdopodobniej poniesie porażkę, skończy się to klęską. Jakoś to nie współgra, prawda? Taka osoba jest poprzez swoje emocjonalne zaangażowanie motywowana do tego, aby uwierzyć w sukces. Emocja jest odpowiedzialna za przekonanie. Inny przykład. Jeśli ktoś jest w kimś zakochany, to z łatwością znajduje w tej drugiej osobie najwspanialsze cechy, a z trudnością wady. Na pierwszym etapie trwania związku wady są w dużej mierze niedostrzegane bądź ignorowane. Zmienia się to wtedy, kiedy początkowe silne emocje zaczynają słabnąć i zaczynamy właśnie z tej przyczyny widzieć drugą osobę w bardziej realnym świetle. Myślenie życzeniowe ma też to do siebie, że wytwarza przekonania, które są przyjemne. Bo przyjemnie jest myśleć, że spotykamy się z cudowną osobą, przyjemnie jest myśleć, że odniesiemy wkrótce sukces. W takim razie o co chodzi w tym, że ludzie wierzą także w rzeczy, których nie chcą, których sobie nie życzą, które są dla nich złe, niekorzystne i nieprzyjemne? Po co wierzyć w coś, czego ani nie chcemy, ani na dodatek na co nie mamy poparcia w dowodach? Dlaczego niektórzy wiedzą, że szczepionki powodują autyzm, albo że pięć G wywołało epidemię COVID? Albo weźmy klasyczny przykład antysemity, który uważa, że istnieje jakaś potężna grupa Żydów rządząca całym światem. Przecież takie osoby nie chcą, żeby tak było. Takie przekonanie, czyli że jest coś groźniejsze niż w rzeczywistości, też nie jest w żaden sposób przyjemne. Mechanizm powstawania takich przekonań jest taki sam jak w przypadku myślenia życzeniowego. To nie jest tak, że te przekonania wywołują negatywne emocje, ale dokładnie odwrotnie. Silne emocje, takie jak gniew czy strach, zgodnie z zasadą redukcji dysonansu, prowokują do wytworzenia uzasadniających je przekonań. Osoba, która szczerze nienawidzi Żydów, nie może tak silnych emocji doznawać w próżni, bez żadnej wyraźnej przyczyny.
Musi je sobie zracjonalizować, a może to zrobić właśnie poprzez akceptowanie wszystkiego, dosłownie wszystkiego, co te emocje uzasadni. Na przykład wierząc w olbrzymie wpływy żydowskie lub albo i przypisując im najgorsze cechy. Emocje to oczywiście dość złożona kwestia. W czasach silnych zmian, na przykład pandemią czy rewolucjom technologicznym, towarzyszą bardzo silne emocje. Strach, zagubienie, też gniew. Oczywiście w różnym stopniu te emocje dotykają różne części społeczeństwa. Jednych bardziej, innych mniej. Ludzie mają też za sobą swoiste doświadczenia i przekonania, które na przykład mogą stać na przeszkodzie, aby przyjąć jakieś inne opinie za własne. Raczej mało prawdopodobne jest, aby astrofizyk uwierzył w jakiś spisek NASA, że ukrywa ona, że Ziemia jest płaska. Niemniej brak takich ograniczeń, połączony z silnymi emocjami, wstępnymi przekonaniami, które podważają zaufanie do nauki i naukowców, mogą spowodować, że te negatywne emocje, które zresztą mogą mieć różne źródła, zostaną w końcu zaracjonalizowane, czyli uzasadnione poprzez przyjęcie przekonań, które nie tylko są niezgodne z rzeczywistością, ale aby pasować do emocji, ujmują ją w znacznie gorszym świetle niż faktycznie jest. Łatwo jest zaakceptować negatywny obraz rzeczywistości wobec zjawisk, osób czy też organizacji, których człowiek się boi lub których nienawidzi. Bo te przekonania, choć mogą być obiektywnie całkiem niezgodne z rzeczywistością, pozwalają te emocje uzasadnić. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.